Jest niedziela, świta. Ja dzisiaj mam na głowie baranicę, na sobie koszulę, sweter, spinkę i zaraz się dowiecie, dlaczego akurat Górski Furman.
Chycili Kroćpoka na zielonych łukach. Cemu się nie bronił, miał toporek w rukach. Cemu się nie bronił, miał toporek w rukach.
Także dzisiaj nie będzie w ogóle jazdy. Dzisiaj będziemy trochę łazić, grać i śpiewać. I opowiadać przede wszystkim o tym, jak to tutaj nasze życie wygląda, jak wyglądało i skąd się to wszystko wzięło.
I do czego, do czego bardzo mocno nos ciągnie, rwie, bo każdy z nas jest potomkiem góralskich rodów, zbójników i ludzi, którzy nie dawali się cywilizacji zbyt nagminnej, zbyt nagłej, nie chcieli się dać zniewolić i którzy tą górską po prostu dającą się poczuć na każdym kroku wolność mieli w sobie, mają i to mimo, że czasy się zmieniają, że, że po prostu cywilizacja się rozwija, w góralach zostało po dziś dzień. Nawet bym powiedział, że w obecnym czasie dość mocno się to uwydatnia, dużo bardziej widać przywiązanie ludzi do tego wszystkiego i to, jak ludzie do tej natury uciekają. No a zbójnicy, którzy tutaj są powiedzmy tematem przewodnim, są jakby tego symbolem. Także co? No zacznijmy może właściwie co my tu robimy, skąd my się tu wzięli i po co my tu są.
No, czekaj.
Odpowiedź jest jedna, pierwszorzędno każdego z nas. Z potrzeby serca, z zamiłowania do wszystkiego, co widać naokoło. Do siekiery, do lasu, do gór, do natury i do terenówek. I stąd też Nasza fascynacja i nasze zdumienie tymi ludźmi, no bo to byli tacy sami chłopcy jak my, w tym samym wieku, a może i młodsi, bo my już tacy, no i młodsi to nie są.
Tak ci, tak ci Robert powiem, że to mamy ostatnie roki na zbujowanie, bo w tym wieku, co my jesteśmy, tak koło trzydziestki po trzydziestce, to ci zbójnicy to już kończyli swoje życie.
Zbujowaniu. Albo, zyli, albo, już ich, albo już ich brało na niebieski hole, bo niestety zbójnika ceką honorny, ale tragiczny los. Za ślebodę płacił cenę najwyższą, ale to właśnie to poczucie tej wolności góralskiej e, jest tak mocne i tak bardzo konieczne każdemu góralowi, że był w stanie zapłacić nawet tę cenę najwyższą i tak też się często zdawało. A jak się któremu udało umsknąć, no to zakładał rodzinę, siadał cichutko na, na życi pod krzockiem, na gazdowce, żył długo i szczęśliwie i spokojnie.
Na życi i spokojnie.
Co daj Boże, nam się uda.
Chodziłeś Kroćpoku w wielkim kłobuku. Teraz twoje życie na najwyższym buku. Teraz twoje życie na najwyższym buku.
Pierwsza zdobycz tego sezonu. <laughs> Pier... <laughs>
Dobra,
Nie ma pustych przebiegów. Góry górami, ale Andrzej nam tu znalazł piękną zapasówkę i idealnie pasuje zaś na maskę do Land Rovera i chyba tak zostanie. Popatrzcie się sami. No przebogato, bieżnik.
jedno kółko to są średnio dwa auta, ale w każdych warunkach się sprawdza i ja zaraz będę jechał na tym kółku na dół.
No. Daje radę, jechał. No.
Oni jadą tym autem, a ja sobie pojadę na kółku, także
I no powiedz mi jedną rzecz. Komu się tu chciało to tachać tak wysoko do góry, żeby to tu zostawić?
to jest właśnie ta śleboda góralska. Komuś się, komuś się musiało zwidzieć i powiedział, no nie będę tutaj publicznie, bo pewnie osoby poniżej osiemnastego roku życia nas oglądają. Postanowił, wyniósł i jest!
Ale zaś zjedzie na dół z nami.
Daj, zjedzie na dół.
Próbujcie chłopcy kiepce, macie śmiałe serce, a jojeje, dymą nas by się pobierał, a jojeje, dymą nas by się pobierał.
Nie przybędę do sałasa, lecz noca wyjdzie nosa, rychtuj baca, kocioł naważymy mięsa, rychtuj baca, kocioł naważymy mięsa. A co wszystko nie pojemy, ze sobą zabieremy, jeszcze na łosta tej bace zabijemy, jeszcze na łosta tej bace zabijemy.
Auta, terenówki to jest jedno, ale kultura góralska i tradycje to drugie. To też jest ważne, nawet ważniejsze jak te terenówki, bo tu chodzi o tę ślebodę, nie? Robercik.
Śleboda to jest taki cosik, co się nie dało powiedzieć słowami. Ślebodę można poczuć, ale jak już ktoś, człowiek ją pocuje w sobie i moją w sobie, to już i temu człowiekowi nikt ani nic nie zabiera. Śleboda to jest po prostu, mówiąc, niesamowito nieograniczoną wolność. I nie bejcie się, bo nie taki debeł straszny, kiedy się mu człowiek przeciwstawi. Beskid Żywiecki, który jest kolebką zbójnictwa i kultury góralskiej i przyległe do niego tereny Beskid Śląski, Beskid Mały. Ehm, to były tereny dzikie, niedostępne, trudne dla rolnictwa. Eee, to było kolebką właśnie tych, tych, tych rodów wędrownych Wołochów. I Unii, jako że tutaj nie szło ani zaorać, ani nie szło tutaj zasiać za bardzo, można tu było paść, bo trawa rosła, dało się ją kosić w bardziej przystępnych miejscach, a w mniej przystępnych dało się wypasać owce. I oni byli protoplastami w ogóle tego życia w wyżej położonych przysiłkach.
Góry moje góry, lasy moje lasy, kany się podziały starodawne czasy. Kany się podziały starodawne czasy.
Piszczałka pasterska, zwana też piszczałką wielkopostną. Nazwa wzięła się z tego, że w okresie właśnie Wielkiego Postu można było grać tylko i wyłącznie na tym instrumencie. Można powiedzieć, że było to swego rodzaju dyspensa. Generalnie <laughs> oprócz właśnie funkcji grania, no to też była wcześniejsza wspomniana, czyli do podparcia. Wiadomo, że Jak była krótka, to może i nie, ale <clears throat> bywały piszczałki, które naprawdę były długie i można było się na nie podeprzeć. Można było przegonić owce. Jak już rzeczywiście gdzieś tam od stada uciekała, no to taka piszczałka była na podorędziu i można było tą owcę gdzieś do stada z powrotem zagnać. Tym bardziej, że niektóre były na tyle, że tak powiem, klimatyczne, bo były nawet i dość surowe, nie? Czyli tu akurat mamy egzemplarz prosty, ale bywały takie, które miały gdzieś tam jeszcze od nogi gałązek i to rzeczywiście gdzieś to zwierzę mogło też i nawet podkuć.
Miało funkcję użytkową.
Tak, miało funkcję użytkową.
Ja bym się tu jeszcze wrócił w tej kwestii stroju góralskiego, bo jest on wyjątkowy i w gruncie rzeczy jest bardzo prosty, składa się z prostych elementów, nie są to jakieś wydziwiane rzeczy.
Bardzo słusznie.
Jedyną zdobną częścią na przykład ubioru męskiego jest pas oraz spinka góralska. Tak to te rzeczy są proste, ale jest też to, że każdy z tych elementów yy, oprócz swojej podstawowej funkcji ma też funkcje takie dodatkowe. Tak jak na przykład mamy siekierę yy, góralską, zbójnicką. Ona ma wiele zastosowań. Może służyć jako podpórka przy długich yy, dystansach, jak się gdzieś idzie.
Po stromych zboczach jak się chodzi, bardzo jest przydatna.
Yy, tak. Yy, po drugie, pomimo jej lekkości, bo ona, bo siekierzysko samo nie jest ciężkie, to yy, ten długi trzonek pozwala właśnie na to, żeby wziąć duży zamach i tak samo nią poszczepać drzewo. No i trzecia funkcja u zbójników najważniejsza to funkcja obronna, zaczepno-obronna, bo służyła i do ataku, i do obrony.
Tak, Piotr,
Nawiązując przy tym do czasów nowożytnych, to za mojego dzieci dzieciństwa panowało hasło: bierz sztachetę i bij się jak cłek, nie? Bo już nie było siekier tak, nie było polic, ale sztachety w płotach były.
już nie było siekier. Druga sprawa, że jak już się to robiło, ci siekierecy, to to nie szło tak jak teraz z matrycy tysiąc na dzień i no kowol ją kuł walny czas.
No, dniówkę.
Walny czas ją kuł, dniówkę albo i lepiej, zanim to do, dobył żelazo, zanim, zanim y, łokuł, zanim dorobili sztylisko do tego, no to trwało to i to miało wartość bardzo dużą. U nas jak to było dwieście, trzysta, czterysta roków temu, tak jest po dziś dzień. Pas zbójecki właśnie, jak Piotruś powiedział, taki jak ja mam akurat, na cztery klamry wysoki, chroni jamę brzuszną. Trudniej to było przebić, e, trudniej to było i niedźwiedziowi pogryźć, a chociaż zwierzęta to tam nie były zagrożeniem, ale, ale, ale też, ale właśnie ani cię nikt nie przebił i do walki był skuteczny. Bacewski, no to zaś miał dużo tu różnych, akurat mój jest zdobiony, ja mam pas zbójecki, ale miał dużo też zastosowań takich, że i nóż zaś do niego przyłożył, i pistolet zaś za niego schował, i tu mamy taką kiesunkę, gdzie też i pieniądze można schować, i papierosy, i fajkę zawiesić, także miał zastosowanie praktyczne jak wszystko. No i funkcja obronna. Po dziś dzień wołocha idzie poznać. Ród bitny, hardy, zawzięty.
Yy, nie odpuszczą. Yy,
Uzro nie popuszczą.
uzro nie popuszczą.
Miejsce, w którym się znajdujemy, też nie jest przypadkowe, ponieważ y, jesteśmy nieopodal zbocza Romanki, która właśnie stanowiła takie schronienie niejednokrotnie dla zbójników. Tutaj nieopodal jest Rysianka Lipowska. Y, też w pieśniach wspominana jest Lipowska nieraz z tych starych y, góralskich, zbójnickich. No i tutaj się chłopcy chowali przed y, żandarami po różnych grotach. Jaskinie tutaj w Beskidzie Żywieckim to nie są takie typowe jaskinie, jak znacie z jakichś filmów czy, czy zdjęć. To są takie bardziej dziury w ziemi, do których trzeba się wczołgać, żeby dalej dopiero przejść w jakieś korytarze. I no też tutaj jest piękny widok z tej, z tego miejsca, gdzie jesteśmy właśnie. Przy dobrej widoczności, no dzisiaj pięknie widać stąd Tatry, ale przy takiej naprawdę dobrej widoczności tam, jeżeli popatrzymy, to widać Kraków, tam są Kęty. Tutaj mamy Bramę Wilkowicką, czyli wyjazd na Śląsk. Panorama stąd po prostu jest niesamowita. Dlatego bardzo lubię tutaj przyjeżdżać i spędzam tu dużo czasu. Jest to takie moje jedno z ulubionych miejsc właśnie w Beskidzie Żywieckim. No i słuchajcie, miał być tylko wschód słońca i tyle z tego miało być. I zamiast do garażu przenieśliśmy się na zachód słońca, ponieważ jak wrzuciłem story na Instagrama, to napisała do mnie koleżanka Iza, i bo jej mąż robi mega fajne zdjęcia i mówi: słuchaj, bo Niko chce bardzo, żeby wziąć go też na taką sesję, weźcie jeszcze raz, się zbierzcie jak możecie. A dla nas to jest chleb powszedni, jak tylko mamy okazję sobie gdzieś wyjechać, pograć, no to siadamy, jedziemy i nie ma z tym problemu. Także jeszcze zachód słońca, tak tylko na dokładkę. I żeby nie było, że się nie obracam z prominentnymi personami, to tutaj jest Iza, proszę. Oni mają profesjonalny sprzęt do nagrywania, nie to co ja telefon, nie?
Hello. E, No ale super filmy, ro- fil, filmy robisz. Także tak, nie, <laughs> nie, nieprawda.
Mocno średnie. <laughs>
Ale jesteśmy tutaj dzięki Piotrkowi, bo naprawdę jak ja zobaczyłam to jego stories ze wschodu słońca, to strasznie chciałam, żeby mój mąż Francuz właśnie zobaczył, jak czasami tak gramy na polanach, nie?
No.
Jak to graliśmy, bo kiedyś byliśmy razem w zespole Ziemia Żywiecka, także mamy dobre wspomnienia.
No. Tak jest.
Ej, jak ta sarna, jak ta sarna.
Słuchajcie, tu mamy Piotrka na swojej sławnej heligonce i tutaj na... Na czym?
No cześć, na piszczałce wielkopostnej
Na fujarce. Piotrek, gdzie się nauczyłeś grać?
w ziemi żywieckiej. Ale znaczy to był taki pomysł typu chcieliśmy sobie, naśladowaliśmy najpierw kierownik gra na piszczałkach, myśmy tak podpatrywali to i jaja se z niego robiliśmy, że tam wychodziliśmy za nim, jak on grał, nie patrzył do tyłu, to my na siekierkach tak żeśmy ciupali.
Tak.
No a potem jak nas dopatrzył z tym, no to stwierdził, że mamy kupić piszczałki i...
Że macie talent. To jest Grzesiu, kochani, to jest mój kuzyn. A ty co?
Co mam mówić?
<laughs> Na czym to?
<laughs> Ja jak widać, ja jak widać gram na skrzypcach.
Gdzieś, gdzie...
No, gdzie jest twoja?
Ja nie wiem, czy ja chcę mówić. Ja nie, nie wiem, czy ja chcę mówić. Bo ja gram na wszystkim i na niczym.
Aha, nie musisz mówić.
Gram na wszystkim, ale na niczym nie umiem.
Hej, żywieckie pora leci zając. Hej, wesoło ogonkiem pomyrdając. I oby też tak pomyrdała, kieby taki ogon miał. Ej, jak ten zając, jak ten zając. I oby też tak pomyrdała, kieby taki ogon miała. Ej, jak ten zając, jak ten zając.
Popod mechy, popod muncolik. Zejdziemy doliną Bystrego do Sichelnego, Dolina Namestów i tam też pokażemy, że my są u nas, a nie u nich.
I tak trzeba zrobić.
Zbierajmy się.
Ej, pójmy już, pójmy już, ej, kamy się zabrali. Ej, bo się nosta będą ej, we wsi spodziewali. Ej, bo się nosta będą ej, we wsi spodziewali.
I tak właśnie wygląda nasze życie tutaj w Beskidach. Starałem się tak dość mocno okroić ten materiał, który nagraliśmy i tą całą naszą pogadankę o góralszczyźnie, z tego względu, że no nie wiem, czy Was to interesuje po prostu. Jeżeli y, będziecie chcieli więcej materiałów tego typu poza, wiadomo, tematami motoryzacyjnymi, no to jak najbardziej bardzo chętnie Wam przybliżę tutaj, czy to sam, czy wraz z moimi znajomymi właśnie tę tą kulturę góralską, ten klimat tutaj górski. Możemy zorganizować sobie jakieś wędrówki, możemy poeksplorować jakieś jaskinie, poopowiadać o tym po prostu więcej. Także dajcie znać, co o tym myślicie i czy chcecie, żeby tak wypośrodkować właśnie ten off-road z tą kulturą góralską, żeby Wam to bardziej przedstawić. A teraz czas na ogłoszenia garażowe na trzydziestą drugą majówkę zwykłą.
Pierwsza sprawa jest taka, że Iza i Nicolas prowadzą vloga na YouTubie, prowadzą również swoje konta na Instagramie. Iza świetnie opowiada o swoich podróżach, które razem z Nicolasem prowadzą od no, paru dobrych lat. Także w opisie filmu podlinkuję Wam zarówno ich kanał, ich YouTube'owy, jak i ich konta na Instagramie. Robert <laughs> ma za dwa tygodnie walkę w gali K S W, także kibicujcie mu tam ostro, bo, bo jest twardy chłop i dobry zawodnik. No a Adam pojechał na wakacje do Tunezji. <laughs> Także ja tutaj na majówce jestem przy domu, ponieważ mam tutaj dość dużo zajęć na głowie na tą chwilę. No i tak to wygląda. Z kwestii takich organizacyjnych to w najbliższym czasie mam już dogadane właśnie z Kubą, że będziemy testować Toyotę Hilux, tą najnowszą, ostatni wypust, albo Mitsubishi L dwieście, to trochę starsze, jako takie robocze pick-upy, czy one rzeczywiście zdają egzamin i sprawdzają się w trudnych warunkach terenowych przy transporcie. Albo to, albo to. Miałem do wyboru dwa te samochody, więc stwierdziłem, że zrobimy jedno po drugim po prostu, bo jak można pojeździć terenówką i pokazać coś na temat tych samochodów, no to zawsze to jest fajne. A tymczasem życzę Wam miłej majówki, grillowanka, no i do zobaczenia. Cześć!